Jeszcze przed drapingiem moja mama sobie zdrapie wielką krzyżówkę, bo jak się dowiedziała, że wygrałem 200 zł, to sama postanowiła ją kupić, a z reguły nie drapię zdrapek, także trzymajcie za nią kciuki. Nie będę nagrywał tego drapingu, tylko pokażę Wam efekt, czy tam wynik końcowy, także to tyle. No i dobra, robimy sobie od razu podsumowanie. Mama wydała 30 zł na zdrapkę, kupiła tylko jedną sztukę i wygrała 6 dyszek, bo wydrapała 5 słów, także raz, 2, 3, 4 i 5. Także serdecznie mamo Ci gratuluję.
Dziękuję bardzo, syneczku.
Także mamuśka jest 3 dychy do przodu, a nie tak jak ja. Przez tyle odcinków jestem o wiele więcej, no ale fajnie, że kupiła, wygrała. Na pewno jest zadowolona.
Oj, bardzo.
<laughs> Okej, także teraz ja przechodzę do swojego miksa, a w sumie na następny dzień, bo jest już wieczór, mama kupiła to po pracy, także widzimy się w dniu kolejnym, ale złączę to jako jeden filmik na moim miksie, także widzimy się za chwilę w dzień. Hej, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy draping będzie jednak drapingiem takim rodzinnym, bo jak widzieliście przed chwilą mama wygrała 60 zł w Wielkiej Krzyżówce i postanowiła jeszcze kopsnąć się na brylanty, także trzymajcie jeszcze raz kciuki. No i do brygady dzisiaj dołącza jeszcze tata, także będzie też drapał sobie brylanty, także to są ich zdrapki. Moje zdrapki to są te, także ja inwestuję 60 zł, oni też 60, także łącznie w sumie będzie draping za 120 zł i tego się będziemy trzymać. Oni oczywiście zdrapią sobie poza odcinkiem, ale ja po prostu pokażę Wam skrót, czy coś wygrali, czy nie. Nie będziemy nagrywać tego drapania całego i tak dalej, żeby to też nie było monotonne i zbyt długie. Ja oczywiście swój draping Wam nagram, tak jak będzie, tak jak było, tak będzie. <laughs> Ok, także widzimy się już za chwileczkę. Ok, także już jestem, ale jeszcze przed samym drapingiem chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia urodzinowe dla Asi z kanału La Fable. Wiem, że dzisiaj masz urodziny, także życzę Ci wszystkiego co najlepsze, dużo zdrówka, zdrówka, wytrwałości, dążenia do celów i wszystkiego co najlepsze. Jeśli drapiesz już te zdrapki, także wydrap coś naprawdę konkretnego, żebyś była szczęśliwa i niezależna <laughs> finansowo. Życzę Ci tego z całego serducha. No i jeszcze czas na pozdrowienia, więc serdeczne pozdrowienia wędrują oczywiście dla kanału La Fable, dla Asi, dla Mateusza Sieńkowskiego, FFR, Gosia Dybala oraz Elżbieta D. Trzymajcie za mnie kciuki, zaczynamy. A dzisiaj sobie zaczniemy ze zdrapeczką Big 777. Przybliżę troszeczkę Wam, żebyście też mieli lepszy pole do widzenia. Także zaczynamy. A właśnie, już mówiłem, że za 60 zł faktycznie. Dobra, także draping dzisiaj ja robię za 60, rodzice za 30, czyli łączna inwestycja to aż 120 zł. Zobaczymy, czy uda coś się trafić w brylantach, bo w nich w sumie największa nadzieja, ale te mniejsze zdrapki jednak też potrafią zaskakiwać.
Także pusto. O, diamencik, diamenty by się przydały <laughs> w tych brylantach. Tu puściutko. Pusto. Pomarańcza, monety, jabłko, wiśnie, cytryna, podkowa, worek, arbuz i sejf. Gra 13, podkowa, koniczyna i dzwon. No i gra 14, złoto, sejf i arbuz. Ok, także w tej zdrapeczce nie mamy nic. Troszeczkę sobie oddalę, bo teraz będzie Lucky777. Bonus drapiemy na końcu. No i drapiemy sobie nasze wygrywające liczby. Także lecimy. No i nasze wygrywające liczby to 19, 49, 1, 18 oraz 37. Proszę bardzo. No i drapiemy. 35, 34, 22, 28, 47, także te pole jest puste. 3, 21, 45, 39, 11, także te pole również jest puste. Drapiemy, drapiemy. 27, 48, 38, 5 oraz 15. Także kolejne pole jest puste. No i zostaje nam ostatnie pole do zdrapania. 25, 24, 36, 17 oraz 9. Także kolejna zdrapeczka jest pusta. Ok. No i przechodzimy do 500 tysięcy złotych w banku. Także drapiemy nasze wygrywające liczby. 29, 24, 31, 13 oraz 12. Proszę bardzo. No i drapiemy. 7, 21, 25, 17, 2. Także ten rządek jest pusty. Drapiemy rządek numer 2, 18, 8, 26, 34, 14. Także tutaj jest również pusto.
37, 38, 35, 22 i 6, także również pusto. Kolejna to 30, 15, 11, 3, no i co? I 29, także tutaj coś jest wygrane. <laughs> Ostatnie. A warto było się przy tym zatrzymać, a tu jest co? 10 zł. No nic, także na pewno się zwróciło za tą zdrapeczkę. Proszę bardzo, tu mamy dychę, no i przechodzimy do brylantów. Ok, także zaczynamy od gry numer 1. Oczywiście musimy znaleźć trzy takie same symbole. Kapelusz, torba, czekolada, perła, okulary, okulary, garnek, ach, szkoda. <laughs> Bransoleta, zegarek, ach, już nie muszę drapać dalej, klucz, kolczyk, perła, zegarek, brylant, torba, kapelusz, pierścionek, podkowa, podkowa i co? I garnek. A już myślałem, że będziemy mieli. Bransoletka, trofeum, garnek, róża, kolczyk, perfumy, klucz, kufer. Także tutaj jest pusto dotychczas. Gra numer 14. Bransoleta, kufer, złoto, worek, portfel, szminka, prezent, monety, moneta, moneta i lustro. Ok. Dzwonek, sejf, naszyjnik, brylant, okulary, tron, pusto, pusto, róża, perfumy, perła, świnka, lustro, lustro, podkowa, pierścionek, naszyjnik, kufer, kapelusz, świnka, świnka, złoto, sejf, szminka, naszyjnik, tron, worek, dzwonek. No i jeszcze drapiemy sobie bonus, a w bonusie jest księżyc, także niestety ta zdrapeczka jest pusta. No i ja swój draping podsumowuję, a za chwilę zobaczymy, czy rodzicom coś udało się wydrapać. Także ja dzisiaj na draping przeznaczyłem 60 zł, wygrałem tylko 10, także 5 dyszek jestem niestety do tyłu. Mam nadzieję, że się podobało, ale idę jeszcze do rodziców, także zaraz się widzimy. Może oni coś ciekawego wydrapali. Także zaraz się widzimy.
No, tata ma 3 dzwonki, także drap, zobaczymy, co tam wydrapałeś. 3 dychy. Dobra, dawaj jeszcze tutaj masz bonus. A, czyli wygrałeś tylko 3 dychy.
Dobra i za to.
<laughs> Okej. Okej, także robimy sobie od razu podsumowanko niestety z ręki, bo statyw wszystko już pochowałem. Mama niestety nie wygrała nic, tata jak widzieliście wygrał 3 dychy, jest na 0. W sumie mama też jest na 0, bo wcześniej wygrała w Wielkiej Krzyżówce 60 zł. Ja jestem trochę na większym minusie, ale mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, także koniecznie zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze i oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, do oglądania moich kolejnych zdrapkowych przedsięwzięć. <laughs> Hej, cześć i do zobaczenia!